Dzień dobry, dzień dobry. Ej, ja pochwalę się, jaką dostałem kartkę na dzień chłopaka. Na dzień chłopaka kartka była. To jest chat G P T, który wygenerował rzeczy związane ze mną. Nie wiem, czemu tu są pomidory i pomarańcze, ale jest kefir, jest lulu, jest Hiszpan, jest liga, dzień chłopaka. Nie wiem, co ten gość tu robi, eee, ale jest rower, zupa krem, lubię. Więc dużo, dużo, dużo rzeczy, dużo symboli się tutaj zgadza. Opisuje mnie. Dziadek zapomniał wziąć leków.
Mon.
Odklejka. Aż mi się mumia Mamon przypomina.
Kurwa.
Papierem robił.
Nie pomyślałem.
O co tu chodzi? Remek Terminatora za <laughs> koszulkę ma. Fajna. Został spowodowane, żeby rozerwać koszulkę?
Noszoną. Jak to się nazywa?
Korona cierniowa?
Co laski noszą na szyi? Jak to się nazywa?
Czekajcie, co, co na szyi?
Korona cierniowa, człowieku.
A dobrze powiedziałem.
Normalnie tak. Nie no, to, są, to, to, to jest, to jest choker. Trzeba Bruce'owi założyć, człowieku.
<laughs> Remek już wie, co z tym zrobi.
Trzeba Bruce'owi założyć. No. Trzeba po prostu Bruce'owi założyć coś takiego.
Co założyć? Co założyć?
O, siema, koronę cierniową.
To monto. O kurwa, dobra.
Ale ładnie się...
Remo, ej! Pokazał brzuchal. Brzuchol.
Nie mogę, kurwa!
Nogą, nogą! Dobrze! Ej, ale Remek coś tutaj się za siebie wziął. Trochę. Widać, rusza się chłopak. Nie ma tyle brzuszka, wiadomo, skóra jeszcze została, ale, ale dobrze jest, jest poprawa na pewno. A Masia chyba dba o niego. Szymon Hołownia, co na to Szymon Hołownia? Aha, została afera z tą wódeczką i likierem w z tych plastikowych, kolorowych saszetkach. Szymon Hołownia, szanowna firmo od wody w saszetkach. To, co robicie, to zło w czystej postaci. Każdy rodzic wie, jak wygląda mus owocowy. Każdy wie, jak bardzo przydaje się, gdy trzeba jechać w dłuższą trasę, albo gdy nagły mały głód doprowadzi nasze dziecko do chwilowej rozpaczy. Kupujemy je niemal na ślepo, szukając w sklepie charakterystycznych opakowań. Mus wygląda jak mus, tak jak gąbka wygląda jak gąbka. Musowy to ten sam cukier. Yy, to jest cukier, to jest cukier. No ale wiesz, cygi, jak masz do wyboru kupić dziecku batonika, czekoladkę, babku, to co wybierzesz? No może ten mus właśnie. Mi się wydaje, że spośród tego wszystkiego jest, jest chyba najbardziej okej. No co kto lubi, co kto lubi, wiadomo, dzieciaki lubią słodkie, jedzą słodkie, ja też jadłem w dużych ilościach, więc yy, tak naprawdę może nie ma znaczenia, a musy się wydają o tyle zdrowe, że to owoce takie zblendowane. Chociaż wiadomo, lepiej zjeść cały owoc niż taki mus, czy, czy coś tam w zapakowaniu, ale dobra. Idziemy, co tam jeszcze Szymek napisał. Informacja o tym zawinięta jest w, nie bójmy się w tym przypadku mówić wprost, rzeczy yy, rzewne pierdety o odważnej zabawie konwencjami czy przedefiniowaniu doświadczenia picia alkoholu. Cel jest przecież jasny. Czy dorosły kupi sobie małpkę w opakowaniu jak, jak z dziecięcego musiku? Litości. Tu celem jest dziecko, zaciekawione i zachęcone tym, że trucizna zapakowana jest jak lekarstwo. Ma przekroczyć symboliczną granicę, kupić musik do szkoły. Może sprzedawca nie zauważyć wśród innych podobnych opakowań, może kupi kolega z dowodem i zupełnie niesymbolicznie zacząć pić. Taka to zabawa konwencjami i odwaga do eksperymentowania na życiu naszych dzieci. Piszę to przede wszystkim jako ojciec. Szanowna firmo, od wody w saszetkach. To, co robicie, to zło w czystej postaci. Skoro chcecie już rozpijać nasze dzieci, zacznijcie im jeszcze może sprzedawać broń w ramach przenosie, przenieś, przenieś, przeniesienia dziecięcej rywalizacji na nowy poziom realności. Czy jaki tam inny bullshit. Wasz marketing wymyśli. Mam szczerą nadzieję, że kamera do was wróci i wasza chciwość ukaże się sama, że zaprotestują odpowiedzialni producenci dziecięcych przekąsek, przekąsek i że bojkot konsumencki pokaże wam, że z rodzicami nie warto zadzierać. A ja sobie nie odpuszczę też jako poseł. Wstyd, wstyd, wstyd. Dobra, to w sumie nie propaguję tego. W sumie to, to teoretycznie on to skrytykował. Znaczy, no nie no, skrytykował to. Więc chyba spoko, spoko, dobrze tutaj e, przedstawił problem, czy nie? Karma, nie kamera do was wróci, karma do was wróci, tak? To aż trzy smaki są w ogóle. Cytrynówka, pigwówka, wódeczka. Mm. Tam jeszcze jakiś różowy widzę jest. A tutaj likier ananasowy. Duży wybór. Właśnie dlatego cię oglądam. Od lat streamujesz, jesteś amatorem, poza tym pierdolek potłuczony. To te cechy mnie wyróżniają. Dzięki, Cygi, że doceniasz te elementy streamingu. O musach dalej. Śpią jak zabite. To te nowe musy dla dzieci są zajebiste. <laughs> Opinia eksperta. Ej, widziałem to, nie, nie, to jest obrzydliwe, obrzydliwe to jest. Wiecie co, ale to wiadomo, że jakby to zatańczyła jakaś zajebista kobitka, to byśmy powiedzieli fajne, ale kurczę ona, no nie wiem, ale to wiadomo, nie będziemy tutaj dyktować co, jak ma robić performance na scenie. Mi się to nie podoba, zniesmaczyło mnie to, ale puszczę wam. No zobaczcie sobie. Na koncercie, jak się to nazywa? A, Bajm, ten zespół. Ed Edytka Górniak by wyglądała lepiej? No, Edytka Górniak to była szprycha. To była szprycha. Ale wydaje mi się, że ju już troszkę ją odkleiło też i nie wiem, czy tak dobrze się teraz trzyma. Natomiast taka Doda, to też powiedzmy z tej starej szkoły muzycznej, to by mogła pokręcić.
Natomiast to, no nie, nie smaczne. W ogóle mi się jej muzyka z tym nie kojarzy przede wszystkim. Ja nie, nie wiem. A ile ona ma lat? Z pięćdziesiąt parę ma? sześćdziesiąt cztery ma? Co wydajecie? sześćdziesiąt cztery ma? O kurde. sześćdziesiąt cztery lata ma? A widzicie, seksapil jej nie opuszcza. Nie opuszcza, przynajmniej w jej głowie. <laughs> Dobra, dobra, no nikt jej tam nie zakaże tak sobie wywijać na parkiecie, nie? Na, na tym, na scenie. Ona zawsze tak robi w trakcie tego utworu, taki performance. Utwór jest o prostytutce. A widzicie, a widzicie, a widzicie. No i tutaj troszeczkę kontekstu to nadaje. No i ja teraz rozumiem, wiadomo, że to już nie jest ten wiek, kiedy miała tam dwadzieścia par lat, trzydzieści par lat i wywijała na scenie. Wtedy może było to fajne, ale teraz może mniej, no ale jakby rozumiem konwencję. Najebana była, no w końcu o prostytutce. Ona chyba też często najebane. Chciała dobrze się wczuć w rolę. A może na trzeźwo tego performance'u się nie da wykonać.
Codzienność to poranek pełen wyzwań. Rządowy program Aktywny Rodzic wspiera pracujących rodziców dzieci do lat trzech. To tysiąc pięćset złotych babciowego miesięcznie. Ty realizujesz zawodowe cele, a twoje dziecko jest w dobrych rękach.
Ej, dobra. Ja tak zapytam, bo ja nie do końca czaję, jak to działa. Jeżeli ja, załóżmy, założyłbym rodzinę i mam jedno dziecko, dostaję tysiąc pięćset złotych dla babci, to idzie na konto mojej babci? Na kogo to idzie? Na moje konto? Ja mogę je przeznaczyć? Jak to działa? A co jak babcia gryzie? No właśnie. I, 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 i to już też takie pytanie mi się nasunęło. A co jeżeli ktoś nie ma babci ani dziadka? A zresztą czemu on babciowe, a nie dziadkowe? No to ale dobra, już pominijmy. Masz napisane, jeśli wybierzesz żłobek, rząd dofinansuje jego koszt do... Aha, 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 że możesz też dziecko do żłobka wysłać. Dobra, dobra. Ej, ja uważam, że jeżeli to jest program dla pracujących rodziców, to spoko. Ja wiem, półtora tysiąca się powie, to nie jest jakoś też wybitnie dużo, ale to nie jest też mało, powiedzmy sobie, nie? Nie wiem, ile taki żłobek miesięcznie kosztuje. Pewnie więcej niż tysiąc pięćset. To jest program dla kobiet, które chcą wrócić na rynek pracy. A to nie jest program po prostu dla rodziców. Gdybym był samotnym ojcem i chciał taki, yy, takie dofinansowanie, to nie mogę dostać. Znaczy to tam <laughs> babcia moja, w przypadku moja, moja matka lub żłobek, tak? Ciekawe. No właśnie nie, na pewno nie Bakusiowa? Wydaje mi się, że nie może tak być, że ten program działa tylko dla kobiet, a jak jesteś rodzicem, samotnym powiedzmy ojcem, znaczy no z dzieckiem, to już nie. To, to by było chyba strzał w stopę, jakby tak zrobili. Piekło mężczyzn. Ceny żłobków pójdą w górę. Już poszły. A, okej, to zrozumiałe, zrozumiałe, że tak może być, ale może będzie teraz większa konkurencyjność w żłobkach? Czy nie będzie? Więcej ludzi będzie żłobki zakładało, bo się będzie opłacało. Ale to oni może chcą, zała- chcą emerytom zrobić dobrze tym programem, tak naprawdę. Żeby trochę i tych, i tych zaskarbić. No, zrobić tysiąc na żłobek wystarczy robić państwowe żłobki i je dotować. No ale właśnie, zrobienie państwowych żłobków to pewnie nie byłby taki krótki, szybki proces, że wiesz, Pyk i program masz, nie? A tutaj jest dosłownie pyk i już jest program. Nie, nie trzeba za dużo robić. trzynaście, czternaście, piętnaście bez podatku, babciowe, darmowe leki, co jeszcze? A młodzi? No teoretycznie to jest dla młodych też program, tak? Powiedzmy, no bo to dla, dla młodych rodziców. Gorzej jak babcia weźmie tysiąc pięćset i się nie będzie zajmować dzieckiem. A co ty możesz powiedzieć? Dobra, nie zajmujesz się, idę na żłobek. Mm, jak tak samo jak mieszkania socjalne, ale niestety lobbyści działają. No pomysł z mieszkaniami socjalnymi to nie jest taki prosty case, że państwo jak się za coś bierze, to często to robi źle. I była o tym kiedyś debata na kanale Zero. Mogę tam też polecić, obejrzeć, tam są jacyś eksperci, nie wiem, czy deweloperzy tam byli. Chyba też, tam chyba w jako osobnym programie. No ale można tam się dowiedzieć mniej więcej, jak to jest z tymi mieszkaniami państwowymi też, gdybyśmy chcieli socjalne budować. To nie jest taka prosta rzecz i oczywista, bo te później mieszkania socjalne są często zaniedbywane, albo się w ogóle nie opłacają, no tam różne takie problemy wychodzą, że trochę nie wiadomo, co z tym zrobić. No ale z drugiej strony teoretycznie też ma być yy, korekta cen mieszkań za jakiś czas. Też zobaczymy.
Jeśli wybierzesz żłobek, rząd dofinansuje jego koszt do tysiąca pięciuset złotych. Rodzina i praca mogą iść w parze. Dowiedz się więcej na
Znaczy ja na pewno wolę ten program niż osiemset plus. Do każdego dziecka, które coś po prostu ma. Tutaj chociaż trzeba pracować, więc ten program w tym sensie lepszy jest pod tym względem.
Wiesz co, tutaj będzie kilka interpretacji. Kiedyś z panem Krzysztofem Mejzem o tym rozmawiałem. Ej, nie! Nie, nie, nie Wiesz co, tutaj będzie kilka interpretacji.
Je sędziego.
Kiedyś z panem Krzysztofem Mejzem o tym rozmawiałem. Ej, nie!
<laughs> Wykorzystała swoje pięć sekund.
Pomyślcie sobie, co on czuje. Wszyscy mu dokuczają. Wziął walkę z dwoma, myślał, że będzie bohaterem, a dokuczają mu. Mówią, że mu będą siadać gołą dupą na twarzy w oktagonie. To nie jest miłe. Szkoda tego Denisa.
Kurwa boi takiego czubka, kurwa. Patrz, jak on wygląda, jak czopek. <laughs> Jak można się bać takiego czopka, kurwa? Jeszcze ma włoski, to, to za co się ciągnie, żeby wyciągnąć go z pizdy.
Ej, ej, ale w ogóle, w ogóle wiecie, co jest zajebiste?
No.
Widzicie, on już nie odpowiada, on już nie ma siły psychicznie tego znosić.
Skoro tam idzie, to raczej ma.
Myśleliście, że on też ma serduszko? Myśleliście, że on też czuje emocje? Że to te bycie prawilnym to jest tylko poza, a w głębi to jest yy, smutny, skrzywdzony chłopak, który ma uczucia, który chce być w życiu tylko szczęśliwym, a udawał prawilniaka, bo chciał, żeby koledzy go lubili, bo jest samotny? Myśleliście o tym kiedyś? Może tak być.
Tak może być.
Serduszka na czacie dla Denisa, widzowie. Spam serduszek.
No taki smutny, niezadowolony się wydaje. Wam serduszek Leniska. Tak może być, tak może być. Czeka nas katastrofa. Starych ludzi jest coraz więcej, a partie będą robiły wszystko, żeby się im przypodobać. Każdy młody będzie Jak Beduin bez szansy na mieszkanie i zostanie chuj w dupie, trzeba uciekać z Argentyny jak najszybciej. Do Argentyny. No tam aktualnie biedują w chuj chyba. Ale wiem, że jest jakaś poprawa, tam jest nowy, nowy rządzący. Ale nie wiem, czy to jest dobry kierunek tam. Ogólnie też jest taka zależność ponoć. No to oglądałem taki, przynajmniej taki program, który się nazywa Wolność w remoncie. Tam, nie pamiętam jak się nazywa autor, Tomasz Wróblewski go prowadzi, o. I no on mówił na przykład, że jak są bardzo duże różnice, różnice no, yy, finansowe między różnymi osobami, czyli są po prostu bardzo dużo jest biednych, bardzo dużo jest bogatych, nie ma klasy średniej. Ogólnie klasa średnia jest bardzo ważna, żeby była. To wtedy się jakby załamuje też y, cały ten ustrój i są bunty, problemy i dlatego też być może te socjale mają wyrównać te różnice między ludźmi trochę, a jednak takie mocno kapitalistyczne państwo prowadzi do bardzo dużych różnic. I stąd jest coś takiego. Właśnie dlatego, żeby, żeby ludzie się nie zbuntowali. Dlatego jest ten socjal, który ma ci dać przeżyć. Tak, bo jak ktoś się buntuje, to zawsze nie robi. Ale właśnie nie do końca. No nie do końca tak jest. Nobquest. Bo zauważ, czy swojego nauczyciela w szkole nazwałbyś nierobem? Stary, on tyle zarabia, że jak on nie weźmie kredytu na dwadzieścia pięć lat, to on nigdy kurwa swojego mieszkania nie zobaczy. Nigdy. I to nie jakiegoś super mieszkania. Nie, nie, nie. Nawet nie w jakimś dużym mieście, nie w jakichś lepszych dzielnicach. Nauczyciel w P L to żaden autorytet. No a to szkoda, że tak myślimy o nauczycielach. To są nieroby pierdolone. <laughs> Nieroby. Dobra, jak oni są nieroby pierdolone, to kim ja jestem? Powiedz, nazwijcie mi po imieniu. Ja chociaż czegoś nauczę. A, ja to uczę, no. No tak, no też, też jestem nauczycielem. No Giszu, tak można oczywiście powiedzieć o, jakiej, opowiedzieć o jakiejś tam grupie nauczycieli, że tak robią i przychodzą do tej swojej pracy, bo tak już kurwa chodzą, bo się przyzwyczaili. Ale jest na pewno każdy z was miał w szkole takich nauczycieli, których z przyjemnością posłuchał, bo potrafili zaciekawić tematem. Bo wiesz, albo tacy, co wiesz, dla, dla ucznia też dużo zrobili, nawet po lekcjach. Więc naprawdę nie, nie generalizowałbym tak. Chyba że ja dobrze trafiłem, w miarę. Ja myślę, że w miarę do, spoko miałem szkołę. Jestem przedsiębiorcą funkcjonujących na ludziach. Może być to określenie, w sumie nawet pasuje, ale przedsiębiorca, przedsiębiorca. Krasę w gry i se odpala. I pierdoli do kamery. Taki przedsiębiorca. Ja pamiętam łącznie trzech git nauczycieli w gimnazjum, liceum. No dobra, to też tak jak przykład podałem, nie? Myślę, że jest dużo takich zawodów, które są takie zepchane trochę na, na krawędź społeczną, a nie powinny być. Szczerze właśnie też na przykład, nie wiem, tam w szpitalach, ale no nie wiem, czy konie, konie, czy, raczej nie lekarze, tylko ci tam pomagają. No ogólnie jest takich, nie wiem, nawet ludzie, co, nie wiem, czy ci, co sprzątają woźni, czy coś, też jakieś tam chyba marginalne pieniądze, ale ogólnie jest dużo ludzi, co zarabia bardzo minimalną krajową, po prostu zarabiają minimalną krajową i za tą minimalną nie da się przeżyć. Nie da się. Tak naprawdę, z nimi, znaczy w dużych mieście, w dużym mieście bardzo ciężko jest przeżyć. I to właśnie dla tych ludzi jest ten socjal, te osiemset plus, te tysiąc pięćset plus i te różne rzeczy, żeby oni mieli jakieś takie w miarę, w miarę normalne życie. W miarę. Bo jednak to jest największa grupa społeczna, ci ludzie często. No i gdybyśmy byli obojętni na ich problemy, na ich sytuację, no to oni się zbuntują, nie zagłosują na ciebie i elo, i po władzy. I tak trochę jest. Rolnicy narzekają. Ja wiem, że powiecie, że rolnicy to oni też kurwa zarobieni, ciągniki za milion złotych. No ale też prawda jest też taka, że to, to, to tyczy tych największych rolników. Tacy, którzy mają już dużo ziemi, dużo maszyn, to oni zarabiają dużo. To oni się szybko bogacą, wykupują kolejnych małych rolników, powiększają swoje imperium i bogaci stają się dużo bogatsi, a ci mniejsi rolnicy umierają. No, oni znikają po prostu. Taka jest sytuacja w rolnictwie. Mali rolnicy nie istnieją od dziesięciu lat, prawda? Tak, tak przynajmniej mi ojciec mówił. Przecież ja tego nie weryfikowałem, rozmawiałem na ten temat z ojcem. To ciężka praca, nie ma co porównać ze sprzątaniem. Nie, no wiadomo, że nie ma co porównywać, ale wiesz, taki woźny w szkole też napierdala za tą minimalną krajową i to się ciężko, w ogóle uważam, że no ciężko jest przeżyć za minimalną. Jest dużo pewnie takich właśnie zawodów, które nawet nie za bardzo mogą liczyć na jakiś awans. No ale wiadomo, raczej nikt w życiu nie, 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 nie mierzy, myśli sobie, o będę woźnym. Każdy mierzy trochę wyżej, no to raczej życie jakoś ich spycha w tamtym kierunku.
Natomiast ja się muszę zastanowić nad jedną rzeczą, bo ja nie pamiętam, gdzie ten film nagrywałem. A to jest tak, że tam, gdzie popełnicie dane przestępstwo, a oni mnie tutaj o przestępstwo zniesławienia pozywają, więc tam, gdzie popełnicie, to, ta, to w tym regionie jest ym, ta rozprawa, nie? Wtedy. Z automatu wszyscy przypisują, że w Mławie na przykład, bo ja tam jestem zameldowany, więc z automatu myślą. Ale na przykład mogę złożyć pismo, że to zostało na przykład popełnione na terenie Warszawy albo na przykład w Bieszczadach, więc muszę sobie przypomnieć, gdzie ja nagrywałem. Na pewno nagrywałem w lesie, ale nie wiem w którym. I wtedy wszyscy muszą jeździć w dane miejsce, nie? Polska jest taka, gdzie ja to nagrywałem? Różne fragmenty róż, różnie powstawały. Nie wiem, czy nie tu. <laughs> Bo właśnie wtedy, pamiętam, chciałem się przejechać tam i tam. Może to tu nagrywałem. To muszę się zastanowić i przegadać z prawnikiem.
Sprytny Wardęga.
Albo, bo różnie podróżowałem, bo to długo nagrywałem ten film i różne fragmenty w różnych miejscach. Tu jest taki mały lasze, lasek przy Choroszczy. A nie, to cmentarz.
Choroszczy.
To nie, to mi się pojebało w takim razie. W Choroszczy nie nagrywałem tego. Ale tutaj coś jest. Może to tu było. No nie wiem. Nie wiem, gdzie będziemy jeździć. Muszę sobie przypomnieć. Wypiję ziółka, tak jak Boxdel y, mówił, i będziemy zapierdala, y, jeździć daleko. W sensie, no tam, gdzie było, nie?
Ziółka od Boxdela trzeba wypić na pamięć. Dobry pomysł. Tak by the way, o zmienianiu biologii. To jeszcze tylko wspomnę. Dwa lata temu chyba był taki wynalazek. To też z naukowego bełkociku wiem. Tak, oglądałem e, największe odkrycia tego roku. On robi takie podsumowanie na koniec, w którym mówił o... Ja na pierwszym miejscu to wymienił. To się nazywa CRISPR. I CRISPR to jest u- narzędzie, które zmienia D N A ludzkie na takie, jakie chcemy. Na przykład możemy swojemu dziecku wybrać kolor włosów, jakiś, nie wiem, nie wiem, jakieś róż, różne inne rzeczy, jego, jego cechy, bo dokładnie wiemy, w którym miejscu, które, w który, który, który gen za to odpowiada. I to się dzieje. To nie jest tak, że to jest y, science fiction, to już się dzieje.
Takie rzeczy już są możliwe. Nie jest to dla, oczywiście dla użytku tak ogólnie dla ludzi, ale przyszłość jest prawdopodobnie taka, że będziemy ingerować w swoje geny, raczej głównie w takim celu, żeby na przykład nie dziedziczyć jakichś chorób, jakichś różnych takich, nie wiem, predyspozycji, nie wiem, do uzależnień albo do jakichś, wiesz, do jakichś nowotworów. Raczej chcemy w tych celach tego używać, ale oczywiście najprawdopodobniej będziemy też sobie upiększać nasze dzieci i tworzyć je w jak, na jakiś wzór tym CRISPR-em. Czy wszyscy będą biali? Wiesz co? Być może to też się będzie dało zrobić CRISPR-em. Nie wiem. To tak chyba dwa lata temu o tym było. Nie wiem, jak, na jakim etapie to dzisiaj stoi. Jeszcze chyba A I przyspieszy cały ten proces.
Pozwólcie, że ocenzuruję część tej wypowiedzi, bo nie chcę, żeby YouTube tutaj pomyślał, że no to jakieś słowa, które chcę tutaj propagować.
Raz gdzieś powiedziane w czasach tego konfliktu, gdy, gdy wszyscy... Inaczej, to ci powiem inaczej. Jedyną osobą, która mówi o pokoju, jest Putin, a wszyscy chcą wojny dalej.
<laughs> Jest to tutaj już poleciał po całości. No Putin chce pokoju, ale na swoich warunkach. A wiadomo, jakie są warunki. Zajęcie Ukrainy co najmniej i to, żeby Ukraina nigdy nie weszła do NATO. Żeby... Dobra, może jeszcze nie teraz. Damy im jeszcze parę lat i weźmiemy resztę. Takiego pokoju chce Putin. I on mówi, i Różal, zobaczcie, jak on łyka, kurwa, jak pelikan. I propaganda leci, a pelikan chwyta, kurwa, i z jaką pewnością o tym mówi.
Gość, który swoim wojskiem przekracza granice kraju, który no absolutnie tego nie chce. Dokonuje tam zbrodni wojennych. Gdyby nic nie robił w całej sytuacji, to do wojny generalnie w ogóle by nie doszło. Ale tak, to jest jedyny gość, który mówi o pokoju.
Ale to teraz jeszcze chciałem powiedzieć to, co, a czy, czy, co on powiedział. Czy ja wam zabraniam wydobycia waszego węgla? Czy ja wam zabraniam palić tym węglem? Czy ja wam zabraniam jeść mięso?
Zobaczcie, i teraz te argumenty są przezajebiste. Ja już nie wierzę, że Putin nie kupił mu komputera albo karty graficznej, bo to, co on wygaduje, to jest dokładnie to, co on by chciał, żeby zostało wypowiedziane. Za wam bronię palić węglem. No ogólnie, bo tutaj jest takie oczywiście pić, takie nawiązywanie do Unii Europejskiej, że nie, no węgiel nieekologiczny. No i tak, kur... jest nieekologiczny. Tylko prawdopodobnie Różal podważyłby globalne ocieplenie i powiedział, co, jakie globalne... Ja myślę, że jakby to pytanie padło, powiedziałby, nie ma kur... żadnego globalnego ocieplenia. Co wy? Zima normalnie, zimno tu. Ostatnio widziałem, że śnieg wpadł yy, w R P A. Śnieg w R P A spadł. Lwy po śniegu biegają, kurwa. Tylko tam san, sanek brakuje, żeby se pojeździć na, lw-, na lwie. A oni coś o globalnym ociepleniu. Ja, o co tu chodzi? I ja myślę, że Różal by to podpiął, dlatego on teraz podważa w ogóle ten węgiel. W sensie, znaczy inaczej, uważa, że powinniśmy dalej palić węglem i nie służyć jako przykład. Wiadomo, że ta ekologia też czasem idzie za daleko, nie? To też, to, to z tym rolnicy mają ten problem teraz, że my na tle reszty tam będziemy trochę do tyłu, bo tam pozakazywane pewne rzeczy, no i będzie ciężko. No ale od tego chyba i tak tam powoli odchodzą, zobaczymy, czym wyjdzie. No ale ogólnie absolutnie niepodważalnym faktem jest, że globalne ocieplenie istnieje, nie? I ten węgiel nie pomaga, nie pomaga. No ale dobra, idźmy.
Czy ja wam każę jeść robaki?
Jedzenie robaków też jest mocny argument, tak? Normalnie każdy będzie wpierdalał robaki zaraz. Tylko, tylko potężny Władimir może nas uratować od robaków, bo inaczej będziemy wpierdalać robaki. Może nie tak jak mówił Mamon, gówno, ale robaki.
Czas na żałobę. Bogini Shini ma chłopa. Plotki rzucone kiedyś przez Awmusie potwierdził wczoraj Dominik Ziarniak Stokłosa.
Czy nie ma chłopa, bo coś gadałeś, dopiero biłem? No to kiedyś było zlikowane, że ona tam chyba nie mówi, ale, ale ma chłopaka. Nie wiem, czy dalej ma. Ja wiedziałem, że ta, że ta plotka jest prawdziwa, bo wiedziałem, że ma, ale... A czy dalej tak jest, to nie wiem. Eee...
Czy teraz moderatorzy i najbardziej oddani widzowie odwrócą
No to nie ma co oglądać już księżniczki Shini. No i mi zjebał humor. A.
Graliśmy sporo z Mamonem. Sporo graliśmy. Wczoraj jak na cały czas graliśmy sporo. Dlaczego? Ja już likuję, bo się dowiedziałem z innego źródła. Na początku wiedziałem od Mamona, teraz już wiem z innych źródeł. Dlaczego wczoraj graliśmy tak dużo z Mamonem? Bo Mamon dostał bana na Five City. Bo Mamon dostał bana na Five City. Dlatego wczoraj tak dużo graliśmy. Bo był ban. Za co był ban? Tego Mamon mi nie powiedział. To wiem też. Mamon na off-streamie wyzywał ludzi, że go stream snajpują.
No niemożliwe, Mamitek by źle powiedział o drugim człowieku, że go snajpi kon? Nie, nie. To są pomówienia. Masz dowód? Masz dowód? A właśnie, no w streamie. No i nie masz żadnych dowodów. Kondomy myślają.
Na off-streamie. I dostał bana dziesięć dni. I Mamon! Wczoraj graliśmy normalnie, rozeszliśmy się, było git, nawet byliśmy umówieni. Mamon wczoraj stwierdził, po tym jak przeczytałem pas czatu, że jeden Mamon zero nóg, K N F aż po grób. Mamon mnie zablokował na Discordzie, zablokował na Twitchu.
K N F? Co jest K N F?
Zbanował na Twitchu, teraz już mnie odbanował. Dlatego, że dostał bana na Five City.
Kiedyś miałem fan. A, bo K M T kiedyś było, kiedyś miałem team. A to oni zrobili taką jakby follow-up do tego i zrobili kiedyś miałem fan. Komisja Nadzoru Finansowego. To jest ich nazwa? Nazwa w czym?
Po prostu nie gramy.
Jeden mamon, zero nóg. K M F aż po grób.
I tyle. Ja z Mamonem więcej już rzeczy żadnych nie będę robił, bo to nie ma sensu.
I szory.
Nie ma żadnego sensu robienia czegokolwiek z Mamonem. Mamon, nie wiem, nie chcę, kurwa, żyję w tym G T A, whatever, whatever. Ja sobie zrobię, nie wiem, z kim challenge, ale sobie z kimś zrobię. Po, potem, dni wcześniej to tam siedział po dziesięć godzin na tym Five City.
Ultralidze, okej. Ale co ma mamon, ale co ma mamon do Ultraligi, bo ja nie czaję też za bardzo.
Graliśmy trochę. Bez sensu, to jest, to, to, to jest bez sensu, no to jest, be, to jest bez
Aha, to jest zrymowana pasta, nie ma jakiegoś powiązania z sobą, dobra. Bo ja szukawa-, szukałem logiki w tym i nie wiedziałem, o co chodzi.
sensu, no. Mamon w końcu może żyć życiem, który, o którym zawsze marzył na tym G T A. Niech
Udawanie, że nie było wiadomo od początku, że to się skończy. Udawanie, że nie było od początku. Znaczy myślę, że można było w dużym stopniu przypuszczać, że tak się skończy. Może miał jakąś nadzieję, że tak się to nie skończy, bo tak mówicie, był dla niego miły i wyrozumiały, tak? Więc chyba prób- zależało mu na tym, żeby to się, to się toczyło.
sobie gra, niech sobie żyje. Ja już z nim challenge'u nie będę grał. No chyba, że mnie przeprosi.
No dobra, powie, powie, że przeprasza, znowu się pokłócą i wyjdzie. I koło będzie się toczyć. Żegnam się z wami, widzowie, idę do kina na Substancję, jutro wam zrelacjonuję, jak było w kinie, na filmie. Pa, pa!